Witam was, witam. Tu SuperDropsik znowu. Nie zmieniłem pola miejsca. Pójdziemy sobie dzisiaj na wyprawę. Bo potrzebna nam glina. Tak jak pamiętacie, mówiłem wam w ostatnim odcinku. Wifona XD nie ma. Kiedyś może będzie, niestety był bardzo chętny, napalony, ale no nie znalazł czasu. Nie znalazł czasu, gdyż jakby to wam powiedzieć, no zapracowany chłopak jest. Jednak Blankshot go pochłania. No kurczę. Co to ja miałem? Tak więc wiele o nowej wersji Minecrafta się nie dowiecie ode mnie, bo ja sam dobrze dużo nie wiem. O, widzę, że tu sam gravel jest. Ale sobie poradzimy z tym gravelem. Gravelem, gravlem, gravelem, gravlem. Gravlem czy gravelem? Nie wiem, piszcie w komentarzach. Może sami do tego dojdziecie, a może gravlem. Gravlem, gravelem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Coś mi tutaj się nie zanosi na glinę na razie, ale jakoś zobaczymy, jak to będzie. Może gdzieś dotrwamy. O, widzicie. Super. A ładna plaża. Jest ciemno, ale my gramy w trybie pokojowym. Tak, w trybie pokojowym, gdyż jestem pokojowy. Tak, można by to tak nazwać. O, bardzo ładne miejsce. Bardzo, bardzo ładne miejsce. Natomiast mnie wyłącznie interesuje glina. Czy to glina, czy to kamień? Dobra, kamień. Skoro kamień, to idziemy dalej. No nie. No. Woda, woda, woda. Kurczę. Pora dnia mnie dobija, gdyż nie bardzo dużo nie widać, tak?
Ale dobra. No będziemy się czepiać. Założę się, że to kamień. Glina. Taka jakaś dziwna, pojedyncza. No właśnie, jakaś pojedyncza. Ojej, no widzicie, no. Kamień, kamień, kamień. Świacie, glinę prosimy. Bo bez gliny nie ma latarni, no. Tak. Generalnie rzecz biorąc... Ale czadowe. Ja cię kręcę. Oho. Płyńmy na górę, zobaczmy, co jest na górze. Płyń, płyń, płyń. Kurka wodna. Wow. To było chamskie. Dobra, nie płyniemy na górę. Jesteśmy hardkorowi i pójdziemy dołem. A jak? Bądźmy hardkorowi. Nie dajmy się zwieść. Myślę, że tu gliny nie będzie, ale pójdziemy. Pójdziemy. Tak, pójdziemy. To zostawię bez komentarza. Mniejsza o to. Jakby się ktoś pytał, tak, Kaja Paschalska. Jestem na tyle sławny, że znam Kaję Paschalską i to Kaja Paschalska do mnie, kurczę, odzywa się. Mamy do niej numer na GG, widzicie? To kamień. Oj, rany, rany. Nie podoba mi się. Gliny nie ma. Latarni nie ma. Coś w ogóle jest. Nudno jest na razie.
No nie, no proszę was, tak mało gliny to ja w życiu chyba nie miałem. No nie, no dobra, miałem, jak miałem nic. O, następne fajne ujście wody. Ale nas nie woda interesuje, tylko kurczę normalnie. O, wungiel. Czarny wungiel. Dobrze. Węgiel, jak kto tam woli. Wungiel, węgiel. Brykiet, brykiety, brykiety. Na przykład. Brykiety. Brykiet do kominka. Dobra. Zabieramy się stąd. Szukamy gliny, gliny. Stąpając po niepewnym gravelu, grawlu, gravelu, grawlu, gravelu, grawlu, gravelu, gravelczyku. No nieważne, no. Sprawdźcie i napiszcie, bo ja nie wiem, czy to jest gravel, gravel, grawlu. No. Może tam będzie. Glina. Trzcina. Niepotrzebna nam. W zasadzie nie wiem, po co zbieram. Mam w domu hodowlę. W Minecraftowym domu oczywiście. Tak. Się, mam nadzieję, rozumiemy. Muzyczka nam dogrywa. No ja totalnie nie wiem, co zrobić. Nie wiem, gdzie z wami iść, żeby była ta glina. Potrzebujemy gliny. Glina. Glina. Glino, przyjdź do nas. Uzdrów nas. Pomóż nam. Muzyka jest boska.
Tak, a to Rocky Balboa do mnie napisał. Z gitarą, nie? Albo nie wiem, kto inny. O, ten. Kazik Staszewski, o. Jak wam pasuje. Albo ten. No, od Led Zeppelin, o. Może być? No. No moi drodzy, no co? Jej, dynie! Wow! Dynie! Chicky chill, bitches! Dynie! Oh yeah! Idziemy po nie. Nie ma co. Pozbieramy je wszystkie. Może niekoniecznie kilofem. Wolnej ręki nie ma. To śmiesznie brzmi. Wolna ręka. Dynia! Iha! Chiki chin! Czy jakoś tak? Nie wiem, nie oglądam ich. Wy zapewne tak. Pozdrowienia dla Mr. Pingwina 312, Skrablema, Timona i całej reszty moich znajomych, a także polecam JJ'a i tego, jak mu tam było, CTSGO. Tak, dokładnie, polecam ich kanały, są super boskie. Polecam YouTube. Lepsze niż wrzuta normalnie. Czerwone kwiatki, pozbieram, może się kiedyś przydadzą na barwnik. Tak daleko się nie wychodzi tak często. Proszę was o komentarze, pozytywne oczywiście. Proszę was o pozytywne buźki. Proszę was o pozytywne... o pozytywność. Optymizm. O rany. Kolejna osoba chce ze mną pogadać. Tak, to Rafał. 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 No nie znam sławnego Rafała, no. Przyznam szczerze, zwykły szary obywatel, no. Pisze do mnie Kaja Paschalska, wokalista Led Zeppelin. Ale znam też szarych, zwykłych ludzi, a jak?
Bardzo ładny teren. Bardzo. Lubię takie coś. Coś nic w zasadzie. Żółty. Zobaczcie, jak sobie pięknie rośnie żółty kwiatek na górze normalnie. Delektujmy się tym. Żółte kwiatki. Kolorowe są. Uhu. Czy będzie glina, czy nie? Czy nie, czy nie? Czy będzie glina? Czy nie, czy nie, czy nie? Nie widzę jej. Chyba nie ma tu. Ja boję się. Creeperów dwóch. Kościanka też. I zombie. Tu, hoj tu, hej tu. Ładna dżungla jest. Oho, oho, oho. Kwiatek czerwony rośnie tu. Uhu, uhu, uhu. A ja nie wiem, gdzie jestem. Dobra, dość tego błaznowania. Jak nie znajdziemy tutaj zaraz czegoś, to... Wow. Kaktusy. Ale my chcemy glinę. Wołamy glino! Glino! Glina? Nie ma. Nie ma gliny. Nie ma gliny. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma gliny. Ludzie. To za horror. Co ja zrobię? Nie ukończę swego zajebistego budynku. Przepraszam za wyrażenie. Dzieci, nie... Proszę sobie urwać ten moment. For dorośli. For not dzieci. Ale wieżyczka. Wow.
Totalnie nie wiem, gdzie idę. Dobrze, mam ze sobą kompas i idę całkiem przeciwnie. Glina? Nie. To nie glina. To lawa. This is a lava. Lava. Lava, lava. To lava, lava. Yeah. To lava, lava. A! Cholera! Jestem. Żyję. Nie wiem, gdzie byłem. Nie wiem, gdzie jestem. Straciłem wszystko. Spłonęło wszystko. A jednak to żyję! Bo jestem. Jednakże to koniec. Żegnam się z wami. Tak nasza wyprawa i 4 kostki gliny legły w gruzach. Papa. Moje kuleczki, moje wiaderka. Bo to była taka smutna manierka. Do zobaczenia, cześć! Pamiętajcie, Wifon jest z nami, będzie kiedyś z nami, uwierzmy w to. I glina też. Do zobaczenia, cześć!